Kraków. Miasto, którego nie trzeba przedstawiać, ale miasto, które warto wciąż poznawać od nowa. Miasto pełne historii, zabytków i legend.
Najbardziej znaną krakowską legendą jest ta o smoku, który prześladował mieszkańców, a zwłaszcza niewinne niewiasty, aż znalazł się szewc Skuba, który rozprawił się z potworem. Straszne też były średniowieczne najazdy hord tatarskich, które trzykrotnie łupiły i paliły miasto. Aż stanęli przeciw nim dzielni krakowianie, wznieśli mury obronne i wykopali fosy, ale niestety jedna z ostatnich tatarskich strzał zdążyła ugodzić dzielnego strażnika na wieży mariackiej i biedak przypłacił to życiem. Przez następne siedem wieków żyło się tu spokojnie aż do czasu ostatniej groźnej plagi, jaka spadła na miasto. Już pod koniec dziewiętnastego wieku nastąpiła inwazja szpetnych reklam, a sto lat później przybyło ich jeszcze więcej. Fronty pięknych kamienic zasłoniły szyldy i reklamowe płachty. Pstrokate afisze i tablice biły po oczach, migotały, zakrzywiały krajobraz miejski jak stado wron. Ratunku! Zawołali mieszczanie. Zróbmy coś z tą plagą, bo zginiemy przygnieceni reklamozą.
Porządkowanie przestrzeni i ochrona krajobrazu miasta to nie przelewki. Musieliśmy sięgnąć po specjalne narzędzia, żeby przywrócić piękno Krakowowi.
Na początku Rada Miasta zdecydowała, że trzeba stworzyć park kulturowy. Jako pierwsze ochroną objęto oczywiście historyczne centrum, Stare Miasto w obrębie Plant oraz Wzgórze Wawelskie. Ścisłe centrum Krakowa oczyszczono z koszmarnych reklam, dzięki temu odsłoniło się architektoniczne piękno kamienic i budynków użyteczności publicznej. Z czasem taka forma ochrony obejmowała kolejne obszary miasta, ale nie było to łatwe ze względu na opór właścicieli reklam. Z pomocą w dwa tysiące piętnastym roku przyszła specjalna ustawa o wzmocnieniu narzędzi ochrony krajobrazu, która otworzyła nowe możliwości. Zgodnie z obowiązującymi przepisami można określić kompleksowo dla całej gminy zasady sytuowania obiektów małej architektury, nośników reklamowych oraz ogrodzeń. W tej kwestii Kraków stał się jednym z prekursorów. Jeszcze w tym samym roku władze miasta przystąpiły do sporządzania dokumentu nazywanego powszechnie uchwałą krajobrazową.
To było trudne zadanie. Uchwałę krajobrazową tworzyliśmy wspólnie, urzędnicy i mieszkańcy miasta. Do projektu dokumentu zgłoszono ponad pięćset uwag, które zawierały kilkakrotnie więcej postulatów. Wszystkie zostały szczegółowo rozpatrzone przez urzędników Wydziału Planowania Przestrzennego.
Informacja o konsultacjach trafiła do prasy, radia, telewizji i internetu. Każdemu etapowi prac towarzyszyła broszura informacyjna. Odbyło się wiele spotkań z przedstawicielami mediów, branży reklamowej i oczywiście samymi mieszkańcami. Przeprowadzono ankietę na temat proponowanych rozwiązań. Takich ankiet wpłynęło ponad trzy tysiące. W Miejskim Centrum Dialogu zorganizowano wystawę, na której można było zapoznać się ze wstępną propozycją rozwiązań. W tym miejscu specjaliści pracujący nad uchwałą odpowiadali na liczne pytania nurtujące krakowian, poznawali punkt widzenia mieszkańców oraz objaśniali założenia uchwały. Kolejnym pomysłem było wykorzystanie nowych technologii do przeliczenia nośników reklamowych na kilkunastu reprezentatywnych ulicach Krakowa. Zajął się tym doktor Karol Kwiatek, który zobrazował faktyczną skalę nagromadzenia reklam w przestrzeni miasta. Taka analiza pokazała też, jak wiele szyldów i tablic reklamowych było niezgodnych z przyjętymi w projekcie uchwały zapisami i jak bardzo szpeciły miejską przestrzeń.
Po wielu miesiącach pracy urzędników oraz przeprowadzonych konsultacjach dokument był gotowy. Teraz wiadomo, na jakich zasadach w przestrzeni miasta mogą funkcjonować nowe nośniki reklamowe, czy to na budynkach, czy wolno stojące.
Powstała specjalna strona internetowa i aplikacja, które służą mieszkańcom i inwestorom. Tutaj można dowiedzieć się, jakie banery reklamowe zostały dopuszczone i na jaki czas. Reklama na budynkach, co do zasady, może funkcjonować w poziomie parteru obiektu budowlanego. Przedsiębiorcy mają możliwość umieszczenia do pięciu szyldów, ale są strefy, w których te zasady są bardziej restrykcyjne. Z pomocą aplikacji można sprawdzić, czy planowany szyld jest zgodny z uchwałą. Powstał też interaktywny formularz, aby łatwo zgłaszać informacje o nośnikach niezgodnych z zapisami uchwały. W krakowskiej uchwale zawarto też katalog nośników reklamowych o ustandaryzowanych wymiarach, takich jak billboardy, słupy plakatowo-reklamowe, panele reklamowe oraz niewielkie nośniki reklamowe, a także określono warunki ich lokalizacji. Ważną kwestią było uregulowanie zasad sytuowania ogrodzeń, tak aby Kraków można było określać mianem miasta otwartego dla pieszych. Stąd zakaz grodzenia budynków mieszkalnych wielorodzinnych, z wyjątkiem ogródków przydomowych. Dzięki uchwale krajobrazowej krakowianie mogą swobodnie korzystać z przestrzeni na osiedlach.
Kiedy uchwała krajobrazowa weszła w życie, rozpoczął się proces jej wdrażania. Urzędnicy, bardzo często informowani przez samych mieszkańców miasta, ruszyli w teren, niczym rycerze broniący Wawelu.
Na właścicieli nośników reklamowych niezgodnych z postanowieniami uchwały krajobrazowej zostały nałożone stosowne kary. Aktywnie działali sygnaliści miejscy. Co więcej, warto powiedzieć, że większość nielegalnych nośników została usunięta dobrowolnie.
Porządkowanie przestrzeni Krakowa rozpoczęło się pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego roku razem z wejściem w życie zapisów uchwały krajobrazowej, ale proces pozytywnych przemian był rozłożony w czasie. Z każdym miesiącem odsłaniano kolejne elewacje dotychczas upstrzone reklamami. Porządkowanie dotyczyło nie tylko historycznego centrum, bo nowe standardy zostały wprowadzone w całym mieście. Oczyszczony z reklam został słynny hotel Forum, którego cała bryła była przez lata zasłonięta wielkoformatowymi płachtami. Usunięto reklamy z ogrodzeń ślepych ścian budynków i z terenów zieleni. Z pasów drogowych znikały zasłaniające widoki billboardy. Krajobraz miasta, znany dotychczas z nagromadzenia szpetnych plansz, odsłonił swoje nowe, ładniejsze i prawdziwe oblicze.
Jestem przekonany, że wprowadzone zmiany są pozytywnie oceniane przez mieszkańców miasta. Coraz mniej niechcianych reklam, a szyldy znajdują się na elewacjach budynków w sposób uporządkowany. I chociaż trwają prace nad nowym projektem, to dzisiaj nikt nie wyobraża sobie powrotu do czasów, gdy w podwawelskim grodzie szalała jedna z krakowskich plag. Kraków i jego uchwała krajobrazowa może być inspiracją dla wielu gmin, jak skutecznie chronić otaczający nas krajobraz.